Wątpliwości dotyczące mającej obowiązywać od lipca tego roku nowej polityki śmieciowej jest wiele. Szczególne zastrzeżenia mieli od wielu tygodni szefowie spółdzielni mieszkaniowych w Lesznie i administratorzy wspólnot. Napisali do prezydenta list w tej sprawie. Dziś w Urzędzie Miejskim odbyło się więc spotkanie poświęcone śmieciowym problemom.
To jest inicjatywa związku, ale jakby wynikająca z zapotrzebowania mieszkańców, właścicieli nieruchomości, ponieważ jest bardzo duże zapotrzebowanie na informacje i brak tej informacji dotyczących, kto ma składać deklarację, gdzie ma składać deklarację, w jaki sposób ją wypełniać, ile ma płacić, jaki wysokość tej opłaty i tak dalej, i tak dalej. Także tych spotkań mamy co najmniej dwa dziennie w różnych gminach związku, między innymi dzisiaj na terenie tutaj Leszna.
Administracje spółdzielni mówią wprost, są kompletnie nieprzygotowane i kompletnie nie chcą tej zmiany przepisów.
Ja zdaję sobie sprawę, że zawsze coś nowego, bo to nie na darmo wszyscy nazywają rewolucją śmieciową, budzi szereg wątpliwości. My również takie wątpliwości mamy, również takie obawy, no ale trzeba być optymistą.
Wśród pytań nurtujących zarządców nieruchomości pojawiły się te mówiące o konsekwencjach niesegregowania śmieci przez lokatorów, gdy ci wcześniej zgłoszą wobec zarządców taką chęć.
Raczej będziemy się przychylać do tej drugiej postawy, że jeżeli przynajmniej nawet na początku mniejsza część będzie segregowała, a państwo umożliwicie im tą segregację poprzez wystawienie tych pojemników do segregacji odpadów, stąd będziemy uważać, że ta 9-złotowa opłata się należy i ona jest wystarczająca. Ale będziemy to oczywiście monitorować. Jeżeli nie będzie poprawy, będziemy się zastanawiać. Zakładamy, że poprawa będzie.
Spółka śmieciowa uspokajała też dziś spółdzielców w kwestii kontroli liczby osób zamieszkujących poszczególne lokale i zobowiązanych do opłat.
Też nie będziemy się kłócić o 2, 3 czy nawet 5% tych mieszkańców. No, zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy w stanie nad tym zapanować.
Wszyscy klienci firm odbierających dzisiaj odpady powinni zorientować się, jaki obowiązuje ich okres wypowiedzenia umów, by od lipca nie znaleźli się w sytuacji, gdy będą musieli ponosić podwójne koszty wobec dotychczasowego odbiorcy śmieci i tego, którego spółka śmieciowa wybierze w przetargu. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.